Cześć, CloudsOnMarsTV nadaje. Ula Cholewa?
I Paweł Potasiński. Dzień dobry.
Azure Databricks od A do Z. Dzisiaj odcinek 5. Paweł, o czym dzisiaj nam opowiesz?
Dzisiaj będziemy rozmawiać, a właściwie będę pokazywał, jak wykorzystać język Python do analityki w Databricks. W poprzednim odcinku bawiliśmy się trochę SQL-em, a dzisiaj coś dla ludzi, którzy mają w rękach Pythona, jak można dane importować do obiektów DataFrame i wykorzystywać cały arsenał języka Python, żeby dane analizować, a nawet zrobić wstęp do analityki predykcyjnej.
Czyli będzie się działo.
No, będzie.
Zapraszamy.
Dzięki, do zobaczenia. A zatem jesteśmy w odcinku piątym, analityka przy użyciu języka Python. I tak jak w poprzednim odcinku mój notatnik, w którym dokonywałem analityki z wykorzystaniem języka SQL, był zdeklarowany jako notatnik, który domyślnie wszystkie fragmenty kodu traktuje jako język SQL, tak ten notatnik jest zdeklarowany jako notatnik, który domyślnie wszystkie kawałki kodu traktuje jako kod języka Python. W związku z tym nie muszę przełączać się, jeśli chciałbym pisać w Pythonie, nie muszę przełączać się w żadnej komórce za pomocą magicznych komend. Jeżeli będę chciał używać komend SQL-owych, poleceń języka SQL lub innych języków, takich jak Scala czy R, to będę musiał takie przełączenia dokonywać. Pierwszą częścią tego dzisiejszego odcinka będzie typowa analityka objaśniająca, czyli analityka, która polega na tym, że przeglądamy zbiór danych pod kątem tego, w jaki sposób on jest zbudowany, jakie dane zawiera, być może też pozbędziemy się jakichś niedoskonałości tego zbioru po to, żeby na przykład w dalszej części prowadzić analitykę predykcyjną, czyli wykorzystać na przykład uczenie maszynowe. Zestawem danych, który będę dzisiaj wykorzystywał, jest dość popularny zestaw danych dotyczący aut, czyli mamy tutaj pewne atrybuty opisujące samochody, takie jak cena, wiek wyrażony w liczbie miesięcy, przebieg w kilometrach czy rodzaj paliwa. Będziemy tutaj posługiwać się właśnie takimi atrybutami po to, żeby no, zobaczyć jakieś przykłady analityki. W pierwszej kolejności to, co zrobimy, to jest import naszych danych. Posłużymy się tutaj już językiem Python, a więc po kolei robimy rzeczy następujące. Po pierwsze określamy, wpisujemy do zmiennych niezbędne elementy, atrybuty, które będą służyły do opisania całego procesu importu, czyli gdzie jest zlokalizowany plik, że jest to plik w formacie CSV, czyli tekstowy, Że nie będziemy próbowali tutaj zgadywać schematu, czyli nie chcemy, żeby Databricks za nas określał, jakie typy danych są w poszczególnych kolumnach, oraz że separatorem jest przecinek i w pierwszym wierszu naszego pliku znajdują się nagłówki. A po tym wszystkim możemy już wykonać metodę read i tutaj wszystkie te nasze atrybuty są przekazane, czyli zaczynając od formatu, gdzie przekazujemy to jest plik CSV, infer schema ustawione na false, czyli nie zgadujemy schematu, nagłówek w pierwszym wierszu jak najbardziej, separator, przecinek i lokalizacja pliku, czyli nasz tutaj przykładowa ścieżka. Po tym wszystkim wykonujemy na już stworzonym obiekcie data frame metodę create or replace temp view, czyli tworzymy w obrębie tutaj naszych baz danych, w domyślnej bazie danych, która tutaj jest stworzona w tym workspace Databricks, tworzymy tymczasowy widok, który będzie wszystkie te dane umożliwiał ich pokazanie, filtrowanie i wykonywanie zapytań. A więc wykonujemy to polecenie i potem już możemy sięgnąć, przełączając się w tryb języka SQL, możemy sięgnąć po na przykład przykładowych 20 wierszy z tymczasowego widoku Used Cars File. No i te dane wyglądają właściwie dokładnie tak jak w pliku tekstowym. Tutaj mamy objaśnienie, co oznaczają poszczególne atrybuty. Nas będzie interesowało kilka pierwszych, czyli cena, wiek, przebieg w kilometrach i rodzaj paliwa, ale są tutaj również inne atrybuty, którymi można się bawić w momencie, kiedy mamy tę analitykę jakoś poszerzać. Jeżeli byśmy chcieli z powrotem wrócić do naszego języka Python, mając na przykład taki widok tymczasowy, to sprawa jest wyjątkowo prosta. Wystarczy wykorzystać tutaj metodę SQL i wywołać odpowiednie polecenie SQL-owe, żeby zaczytać dane. W tym momencie w obiekcie data frame mamy dokładnie te kolumny, które zostały stworzone w widoku tymczasowym i po prostu odwołanie się do nazwy naszego obiektu data frame spowoduje wyświetlenie, no właśnie, wyświetlenie struktury. Tutaj widać, że ponieważ nie zmuszałem Databricks do zgadywania schematów, wszystkie kolumny są opisane typem tekstowym string. To w tym momencie na razie mi nie przeszkadza. Później okaże się, dlaczego tak naprawdę uciekamy z tego typu danych. On jest o tyle dobry, że umożliwia przeczytanie dowolnych danych bez błędów konwersji, więc zawsze, jeżeli nie znamy zbioru, to najbezpieczniej jest właśnie wykorzystywać ten typ danych. Jeżeli chcemy zobaczyć, jak liczny jest zbiór, wykonujemy Wykonujemy metodę count, to jest 1446 obserwacji lub wierszy w naszym data frame. Możemy też wykorzystać metodę head, podając, ile chcemy zobaczyć wierszy i żeby zobaczyć taki układ tablicowy, czyli każdy wiersz tutaj jest przechowywany w postaci takiego, powiedzmy, wektora, gdzie mamy klucz wartość jako kolumny. Możemy sobie zobaczyć dane. Możemy też wykorzystać metodę show, która jest o tyle lepsza, że pokazuje te dane w takim już schludnym formacie tekstowym. Możemy też wykorzystać metodę dtypes, czy właściwie właściwość dtypes, która pokazuje nam tablicę opisującą kolumny wraz z ich typami danych. Wreszcie używając funkcji display, która formatuje wyjście do postaci HTML, czyli kodu, który tutaj jest interpretowany w przeglądarce i pokazywany na przykład w postaci tabeli, możemy wykorzystać na przykład funkcję describe obiektu DataFrame po to, żeby opisać rozkłady danych, jeśli chodzi o poszczególne kolumny, czyli na przykład zobaczyć, jaka jest wartość średnia, ile jest unikalnych wartości, jakie są odchylenia standardowe i tak dalej. Przy czym warto zaobserwować, że tutaj te dane nie bardzo mają w tym momencie sens. Na przykład dla kolumny price cena minimalna jest wyższa od ceny maksymalnej, a wszystko dlatego, że Databricks potraktował tutaj tę kolumnę, tak jak wcześniej obserwowaliśmy, jako tekst, więc no te wartości dla kolumn, które powinny być przechowywane jako typy numeryczne, w tym momencie nie mają sensu, trzeba coś z tym zrobić. Dla pojedynczej kolumny możemy wywołać dokładnie analogiczne polecenie, czyli po prostu podając nazwę kolumny jako parametr wywołania funkcji describe, mamy informację wyłącznie o kolumnie price. Co zrobić, żeby odpytywać taki zbiór za pomocą właściwie podobnej składni, tak jak mieliśmy to w przypadku języka SQL? Również takie polecenie, takie składnie, czy takie metody oferuje język Python. Możemy wykorzystać właściwie taki zbiór funkcji SQL-owych, który wygląda w swojej składni bardzo, bardzo, bardzo podobnie jak typowy język SQL, czyli na przykład mając nasz obiekt DataFrame, możemy powiedzieć, że wybieramy na przykład kolumnę fuel type, zbiór, który będziemy wyświetlać, będziemy grupować po tej kolumnie i dokonujemy agregacji, a w szczególności zliczenia wszystkich wierszy Nazywając naszą kolumnę reprezentującą właśnie to zliczenie aliasem count, czyli już mamy w tym momencie dwie kolumny fuel type count. Sortujemy malejąco po właśnie tej nowej kolumnie count i ograniczamy się do pięciu pierwszych wierszy wyniku. Efektem tego jest pokazanie na ekranie takiego wyniku. I tutaj od razu widać jeszcze jedną niedoskonałość tego zbioru, poza tym, że mamy go w tej chwili przechowywanego jako kolumny tekstowe. Warto zauważyć, że w tej chwili typy paliwa, czy typy paliwa mamy w tej chwili zwielokrotnione na skutek niedoskonałości danych. Raz benzyna, czyli petrol, jest pisana z wielkiej litery, innym razem są to tylko małe litery, z dieslem jest podobnie i jakbyśmy się przyjrzeli jeszcze innym typom paliwa, które tutaj nie weszły w skład pierwszych pięciu wierszy w wyniku, to by się okazało, że są jeszcze inne niedoskonałości. Zaraz będziemy te dane przygotowywać. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że jest możliwe wykonywanie składni a la SQL przy użyciu metod obiektu DataFrame w Pythonie. Część funkcji, które tutaj są wykorzystywane, trzeba wcześniej wczytać, czyli tutaj na przykład te nasze dwie funkcje count i desc, czyli funkcje, którymi się tutaj wspierałem, musiałem zaimportować w pierwszej kolejności, żeby można było je wykorzystać. Jeśli zdarzy nam się nie zaimportować tych funkcji, dostaniemy komunikat błędu o nieznanej funkcji i wtedy po prostu trzeba taką linijkę kodu dopisać do naszej komórki po to, żeby funkcje zostały zaimportowane. No dobrze, czyli mamy zbiór danych niezbyt doskonały, bo w tej chwili mamy duplikaty i na typie paliwa, mamy kolumny, które są wyłącznie tekstowe. Spróbujmy coś z tym zrobić. W pierwszej kolejności spróbujmy zrobić następującą rzecz. Zróbmy nowy obiekt data frame, który będzie nazwany dftype, a więc będzie typowanym data frame'em. Jak to zrobić? Ano, jeżeli już wiem po przejrzeniu tego zbioru, jakie są typy danych albo jakie powinny być typy danych w moim zestawie danych, mogę dokonać prostego rzutowania, używając tutaj funkcji cast w języku SQL, czyli na przykład cena zrzutowana na typ liczby całkowitej i tak dalej, i tak dalej. Te typy, które są numeryczne, powinienem po prostu no, skonwertować odpowiednie kolumny na właściwe typy danych. I w ten sposób dostaję zupełnie nowy obiekt data frame, który już ma typy, jak widać tutaj wyłącznie numeryczne. Oczywiście mógłbym zdecydować, że te typy będą inne. Wyjątkiem jest tutaj kolumna fuel type, która nadal pozostaje kolumną tekstową, co widzieliśmy, ona rzeczywiście przechowuje wartości tekstowe. Jeżeli spróbujemy sobie wyświetlić teraz opis numeryczny, rozkład naszych danych, to się okaże, że jest to już jak najbardziej sensowny zbiór, czyli na przykład dla ceny mamy faktycznie cenę minimalną i maksymalną, tak jak one występują w kolumnie numerycznej. No możemy też posiłkować się na przykład taką funkcją jak distinct po to, żeby obejrzeć sobie wartości wybrane z kolumny fuel type i obejrzeć, jakież to unikalne wartości w tej kolumnie fuel type występują. Jak widać, występują dwa diesle, mamy też dwa razy petrol, mamy też compressed natural gas, który jest również ubrany w skróty, czyli w skrócie mamy tutaj powielone, w zasadzie wszystkie typy paliwa występują nie pod jedną postacią, ale pod wieloma i należałoby w momencie, kiedy będziemy dokonywać analityki, scalić te zbiory. Więc naszym zadaniem teraz będzie tak zmienić ten zbiór danych, czy ten data frame df-typed, żeby w jego wnętrzu no, zastąpić te wartości, które powiedzmy nie są wartościami narzuconymi przez nas, no właśnie wartościami, które chcielibyśmy oglądać. Dla przykładu tutaj zbudujemy za pomocą funkcji replace, dokonamy zastąpienia wystąpień poszczególnych wartości kolumny fuel type wartościami narzuconymi przez nas. I na przykład jeżeli zobaczymy w kolumnie fuel type wartość diesel pisaną z wielkiej litery, zamienimy ją na wartość diesel pisaną małymi literami. Analogicznie z petrol pisaną z wielkiej litery zamieniamy na petrol z małej litery, czyli generalnie mamy tutaj przekazane dwie tablice i każda z wartości w tablicy pierwszej jest zastępowana przez odpowiednio występującą na właściwym miejscu wartość z drugiej tablicy. Po wykonaniu tego powinienem zobaczyć, że w moim zapytaniu o wartości unikalne kolumny fuel type mam już tylko trzy wartości, czyli dokładnie to, czego bym oczekiwał po dobrze zdefiniowanym zbiorze danych. No i teraz na czym polegać może jeszcze czyszczenie takiego zbioru? Ano na przykład na tym, że nie chciałbym oglądać w kolumnach, które mnie szczególnie interesują, kolumny price, age i KM, czyli cena, wiek auta i przebieg. Nie chciałbym oglądać żadnych wartości pustych. Żeby się ich pozbyć, wykorzystam tutaj funkcję drop, która pozbędzie się z mojego zestawu danych właśnie takich wierszy, w których choć jedna z podanych kolumn jest pusta. Takie zabiegi stosujemy zwłaszcza w przygotowywaniu danych przed eksperymentami uczenia maszynowego. No i tutaj już to, co można stwierdzić, to to, że zmieniły się nam wartości. Jeśli byśmy spojrzeli na wiek czy kilometraż, to tutaj mamy wartość minimalną 1, maksymalną jakąś inną, natomiast nigdzie nie widać, żebyśmy mieli wartości puste. Zapisujemy ten nasz zbiór do tabeli Used Cars Clean po to, żeby mieć punkt wyjścia do następnych analiz. Teraz, co jeszcze możemy zrobić? Możemy na przykład pokusić się o analizę korelacji, czyli sprawdzić, jakie jest powiązanie pomiędzy zmiennymi. Dla przykładu wykonam zapytanie SQL-owe, które ma na celu pokazanie korelacji, albo przynajmniej próbę podjęcia korelacji pomiędzy ceną a wiekiem samochodów, dla których typ paliwa to benzyna, czyli petrol. Po uruchomieniu tego prostego zapytania SQL i przełączeniu wyników w widok graficzny, na przykład w wykres bąbelkowy czy typowy scatter chart, no widać wyraźnie, że ta zależność istnieje, czyli im auto jest starsze, tym cena jest niższa, co generalnie odpowiada naszemu również pewnie przeczuciu. Znamy realia, wiemy jak wygląda spadek wartości auta wraz z wzrostem jego wieku. Możemy dokonać również podobnej analityki. Tutaj ta analityka wygląda w ten sposób, że wynik zapytania SQL-owego w pierwszym momencie, kiedy wykonałem to zapytanie, był prezentowany w postaci tabeli, natomiast później można przełączyć się w widok wykresu właśnie scatter i tutaj przestawić tylko odpowiednie wartości, czyli wiek i cena i tylko to, co trzeba zrobić, to oczywiście tutaj ten wykres jakoś tam zwiększyć, tak? I to jest mój wykres, który mogę sobie oglądać po to, żeby natychmiast stwierdzić, jaka jest zależność między kolumnami. To samo można zrobić używając bibliotek Pythonowych, czyli na przykład matplotlib po to, żeby wyświetlić wykres wizualizujący nasze dane. Czyli tutaj wykorzystam znowu funkcję scatter, która produkuje właśnie wykres bąbelkowy, po to, żeby pokazać zależność pomiędzy wiekiem a ceną. Nie powinno to być specjalnie różne od tego, co przed chwilą oglądaliśmy, więc też widać tę zależność wraz z wzrostem wieku cena auta spada. Możemy też posiłkować się takimi wykresami Pythonowymi po to, żeby na przykład zobaczyć histogram, rozkład kolumny kilometrażu. Tutaj podzielimy sobie to Podzielimy sobie ten histogram co 5000 km i będziemy oglądali właśnie rozkład kolumny kilometrażowej na histogramie. Ten histogram wygląda w taki sposób. Jak widać, najwięcej aut z naszego zbioru miało przebieg pomiędzy 50 tysięcy, przepraszam, a 75 tysięcy, czyli tutaj mamy właśnie ten nasz próg, tam powiedzmy co 50, co 25 tysięcy kilometrów jest nasz przebieg. Tak? Jeśli by nam zależało na pokazaniu, że wraz ze wzrostem kilometrażu spada cena, możemy wykorzystać już znany wykres właśnie scatter. Tutaj ta zależność jest może nieco bardziej ukryta, ale mimo wszystko widać, że wraz ze wzrostem kilometrażu cena auta spada. Możemy też wykorzystać funkcję core, która umożliwia pokazanie, wizualizację korelacji pomiędzy zmiennymi. Czyli jeżeli na przykład do tutaj naszego wywołania tej funkcji przekażę zbiór kolumn, który tutaj mamy od ceny przez wiek, kilometraż, aż po wagę i inne atrybuty opisujące auto, to możemy zobaczyć taką macierz korelacji, która pokazuje, no, jak silne są zależności i w którą stronę są zależności pomiędzy naszymi kolumnami czy zmiennymi. I widać, że cena i wiek są bardzo ściśle ze sobą powiązane. Wraz ze wzrostem wieku maleje cena, również wraz ze wzrostem kilometrażu maleje cena. Jak widać, im cięższe auto, tym cena powinna być wyższa i tym podobne obserwacje tutaj możemy poczynić. No i mając taką analitykę objaśniającą już wykonaną, można się pokusić o zbudowanie jakiegoś modelu uczenia maszynowego. Żeby to zrobić, wczytam sobie tutaj do mojego nowego obiektu data frame po prostu dane, które mamy w tabelce Used Cars Clean, czyli to, co przygotowywałem pieczołowicie w poprzedniej części, teraz mam wczytane do obiektu df. I spróbujmy sobie zdefiniować taki zestaw danych, który będziemy nazywać df Affordability, gdzie będę przechowywał kolumny wiek, kilometraż oraz zbudowaną przeze mnie kolumnę zero-jedynkową, która będzie nazwana Affordable i będzie uzależniona od tego, czy cena wchodzi w budżet, który posiadam, tutaj 12 tysięcy. Więc mam teraz zbiór, który wygląda następująco: wiek, kilometraż i czy stać mnie na auto.
I teraz jeżeli chciałbym zbudować prosty klasyfikator umożliwiający na podstawie podawanych wartości właśnie tych dwóch zmiennych, wiek i kilometraż, stwierdzenie, czy stać mnie na auto, no to mogę zbudować właśnie taki zestaw danych. To żeby to zrobić, wczytam sobie do dwóch obiektów wartości kolumn w pierwszej kolejności wiek i kilometraż, czyli tych zmiennych, które będą u mnie podawane jako wejście do predykcji. I druga tabelka, czy druga zmienna będzie przechowywała wartości kolumny affordable. Przy uczeniu maszynowym muszę te wszystkie wartości podane znormalizować, czyli ubrać je tak naprawdę w wektory zachowujące się tak, że najmniejsza wartość otrzymuje przypisaną wartość 0, najwyższa wartość 1. Następnie mogę sobie obejrzeć te wyniki właśnie skalowania. Tutaj w kolumnie 0 mamy informację o tym, jakie są wartości wieku, w kolumnie pierwszej jakie są wartości kilometrażu. Możemy zobaczyć sobie właśnie te wartości. Teraz już można po zrobieniu takiej normalizacji przetrenować model. Tutaj będzie to regresja logistyczna, a więc po prostu przekazujemy te nasze dwa zbiory X już przeskalowany, przenormalizowany i Y, gdzie dla przypomnienia mieliśmy wartości etykiety affordable. Następnie możemy już spróbować wykorzystać ten model do wykonywania predykcji. Oczywiście w tym momencie jeszcze nie bardzo wiemy, czy ten model będzie się dobrze sprawował, ale spróbujmy. Żeby to zrobić w sposób najbardziej cywilizowany, możemy wykorzystać na przykład widgety. Tutaj mamy komórkę, która tworzy dwa widgety. Pierwsza linijka kodu tworzy widget, który będzie prezentował nam pole tekstowe umożliwiające wstawienie wieku z wartością domyślną 40 i tutaj etykietą age months, czyli no, możemy podać wiek. Zaraz pokażę, gdzie to widać w naszym notatniku. Drugi widget pokazuje, umożliwia wstawianie kilometrażu, czyli na przykład tutaj domyślna wartość będzie 40 tysięcy, etykieta distance driven podane w kilometrach. No i teraz jeżeli przyjrzymy się temu notatnikowi, to w górnej części ekranu widać wyraźnie właśnie te nasze stworzone przeze mnie widgety. Tutaj już wartości zostały zmienione i nie ma wartości domyślnej na kilometrażu, no ale to tylko pokazuje, że są to pola tekstowe, które ja mogę modyfikować jako użytkownik notatnika. W ten sposób również możemy przekazywać wartości do wnętrza notatnika, czyli właściwie notatnik może się stać taką prawie pełnoprawną aplikacją, do której można przekazywać parametry wywołania na przykład metod predykcyjnych. No i teraz, żeby zobaczyć wynik mojej predykcji, wykorzystam w kolejnej komórce metodę predict, podając na wejściu scaled input, zmienna, która w pierwszej kolejności pobiera dane z moich widgetów i po prostu transformuje je do odpowiedniego zbioru wejściowego dla metody predict. No i w tym momencie efektem końcowym powinien być komunikat, który sobie tutaj zdefiniowałem jako pytanie, czy stać mnie na samochód, który ma tyle miesięcy i tyle przebiegu. I na koniec tak lub nie, czyli no 0, zero-jedynkowa odpowiedź, czy stać mnie, czy nie. No i jeżeli teraz wywołamy to z wartościami takimi jak na ekranie 40 miesięcy, 80 tysięcy kilometrów przebiegu, odpowiedź na pytanie brzmi tak. Jeżeli bym zmienił na przykład przebieg na 40 tysięcy, no niestety tutaj wadą tego rozwiązania jest to, że czasem uciekamy z kodu, w którym byliśmy przed sekundą zatrzymani, ale za chwilę pokażę, że wynik się zmienił. Natomiast to, że wynik się zmienił automatycznie, jest ustawione w opcjach panelu widgetów. Run Accessed Commands oznacza, że jeżeli tylko gdzieś w komórkach odwołuję się do moich widgetów, to te komórki powinny zostać uruchomione natychmiast. Jeżeli teraz ja bym wyszukał na przykład taki fragment tekstu can I afford, no to zobaczymy, że nie stać mnie na ten samochód, jesteśmy w tej komórce, w której byliśmy przed sekundą, tylko że uruchomiliśmy ją dla nowych wartości widgetów. A więc samochód 40 miesięcy, 40 tysięcy kilometrów jest poza moim zasięgiem. Prawdopodobnie kosztuje więcej. I tak możemy ten model wykorzystywać. Gdybyśmy chcieli zobaczyć, jak bardzo dokładny jest ten model, czyli jaka jest tutaj jego accuracy, możemy sobie szybciutko obejrzeć. Jest możliwe wykorzystanie funkcji accuracy score po to, żeby zobaczyć, jakaż to dokładność naszego modelu w tej chwili jest. Jak widać, dość duża, 92, prawie 93%. No więc jak widać, ten model powinien dość dobrze odpowiadać na pytania.
Można go wypróbować na jakichś wartościach, które mamy w zbiorze, żeby zobaczyć, czy pokazuje bardzo podobne wyniki. Oczywiście nie jest to doskonały przykład uczenia maszynowego. Tutaj możemy mieć na przykład efekt przetrenowania modelu, natomiast no, pokazuje to tylko, że ta analityka objaśniająca, którą wykonaliśmy wcześniej, doprowadziła do pewnego zbioru, na podstawie którego można takie modele już budować. O uczeniu maszynowym będziemy jeszcze mówić w innych modułach naszego serialu o Databricks. Zapraszam do oglądania. A dzisiaj oglądaliśmy analitykę przy użyciu języka Python. Następny odcinek to procesy ETL,
Dzięki za uwagę. Mamy nadzieję, że podobało Wam się i zapraszamy na odcinek następny, w którym będzie o...
w którym będzie o tym, jak za pomocą Databricks realizować procesy ETL, czyli zasilanie zbiorów danych, takich jak hurtownie danych. Więc tym razem będzie o transferach danych, już nie będziemy danych analizować, raczej je czyścić, doprowadzać do postaci użytecznej.
Dzięki.
Do zobaczenia, oglądajcie nas.
Zapraszamy.